When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Dzisiaj moim gościem jest Jola, organizatorka konferencji CryptoSphere. Cześć Jolu.
Cześć Kamil, dzięki za zaproszenie.
Tak, dzisiaj o konferencji na pewno sobie porozmawiamy w drugiej części tego materiału, no ale nie sposób nie zapytać Ciebie jako twórczynię, która bardzo dużo o metalach szlachetnych mówi, o złoto, które teraz szaleje. 3000 ponad 200 dolarów, jak patrzyłem na wykres za jedną uncję złota, no to są kosmiczne wyniki. Chyba wszyscy z tego rynku twojego czekali na takie wyniki, aż w końcu to złoto ruszy. Jakie ty masz nastawienie do tego?
Wiesz co, Kamilu, to jest zawsze karta ma dwie strony, tak samo jak medal czy moneta. Są ci, którzy się ogromnie cieszą, bo mają już zakumulowane dosyć duże ilości metalu, złota, natomiast jest ta druga grupa, która zawsze po wzrostach mówi: Matko Boska, nie zdążyłem kupić, kiedy będzie korekta. Więc jest to zawsze, to przy Bitcoinie podejrzewam jest dokładnie i przy każdym innym aktywie inwestycyjnym jest dokładnie tak samo.
Tak samo.
Natomiast nie sposób nie zauważyć tego, że dzieją nam się na rynku złota bardzo ciekawe rzeczy. Nawet jeśli prześledzimy sobie wykres w lewą stronę, to zobaczymy, że tam z 1000 do 2000 za uncję trojańską szliśmy kilka lat. Z tego poziomu 2000 do 3000 kilka miesięcy. I zobacz, tak na dobrą sprawę, całkiem niedawno przebiliśmy barierę 3000 dolarów za uncję trojańską, a dzisiaj jesteśmy na poziomie, specjalnie sprawdziłam przed naszym nagraniem, 3222 dolary, ale to jest takie odreagowanie po all time high, czyli 3240 mniej więcej wybiliśmy na wykresach i idzie to tempem ogromnie szybkim. No i oczywiście inwestorzy niektórzy się cieszą, ale ja też chciałabym zwrócić uwagę na drugą stronę medalu. Jeśli złoto tak gwałtownie rośnie, to coś wisi w powietrzu. Jeśli banki centralne się tak mocno zbroją w złoto, to też się coś dzieje, a naprawdę jeśli na tak stabilne aktywo inwestycyjne wzrosty są tak szybkie, okej, one nie są tak spektakularne jak w krypto, umówmy się, ale chodzi o czas, o widełki czasowe, to zastanowiłabym się, co gdzieś wisi w powietrzu.
No.
Wiadomo, że my jesteśmy dzisiaj zakładnikami jednego człowieka, jego polityki i ta historia z cłami dużo też pokazuje, jak rynki nie lubią niepewności, jak my czekamy na coś, co wreszcie się ustabilizuje i bez względu na to, czy będą te cła, czy nie, to na jakim poziomie i zaczniemy żyć dalej. A w momencie, kiedy cały czas te decyzje są zmieniane, no to powoduje również to, że my na wykresach zauważamy wariacje wszelkiego typu. Ale złoto ewidentnie ostatnio było jedną z lepszych inwestycji, jeśli chodzi o procenty.
Mhm.
No to ja tak sobie pomyślałem, że na swoim kanale to powinnaś mieć ATH jakieś teraz, ale zerknąłem przed nagraniem, że nie nagrywasz ostatnio o metalach za
Tak, i robię to z premedytacją i robię to celowo. Uważam, że czas na takie mocne mówienie o fundamentach złota było właśnie przed 2000 za uncję. Ja jak zaczęłam nagrywać, to ono rzeczywiście było tam 1600, potem 1800, potem ponad 2 i bardzo dużo mówiłam, bardzo dużo treści poruszałam na temat złota pod każdym aspektem fundamentalnym, który mogłam dotknąć.
Tak.
Natomiast teraz uważam, że to podbijanie przez niektórych twórców, jak my to mówimy, goldbaggerów, czyli tych, którzy trzymają, jest też celowe trochę, wiesz, jak na rynku krypto. Kiedy jest zielono, to wszyscy robią oglądalność i klikanie i oczywiście to na pewno na kanały ich się przekłada. Natomiast ja uważam, że teraz warto po prostu się zatrzymać, zrobić krok w tył, poobserwować trochę rynek i być może poczekać na jakąś zdrowszą korektę, chociaż nie wiadomo, czy ona nastąpi. Jak zwykle, wiesz, na dwoje babka wróżyła.
No ale to właśnie takie materiały, nie sądzisz teraz, edukacyjne, właśnie trochę wylewające wiadro zimnej wody na głowy tych, którzy jeszcze nie wskoczyli, nie trafiłyby do nich właśnie teraz, że wiecie, no jest duże tempo wzrostu. Być może ta korekta przyjdzie, być może nie. To wszystko, tak jak powiedziałeś, zależy od tych banków centralnych, które zbroją się w to złoto po uszy. Może teraz takie materiały trafiłyby do ludzi, nie wiem.
Tak, ostatnio właśnie ten materiał, który nagrywałam z Tomkiem Gessnerem, z doskonałym analitykiem, ale też przede wszystkim niesamowicie merytorycznym człowiekiem w tym zakresie. Tam studziliśmy w pewien sposób te fantazje na temat 4000 za uncję i wyżej. Właśnie nawet Tomek tam wskazywał, jakie poziomy widzi korekty i powiem szczerze, że uważam, że na razie wystarczy. I sama przyglądam się, jak to się na złocie rozegra. Czy najpierw będzie blow off top, bo uważam, że już jak tak popatrzymy na wykres, to naprawdę idziemy tak parabolicznie i potem troszeczkę mocniej odsapniemy, czy zrobimy przystanek i jeszcze gdzieś tam wyżej się uplasujemy. Czytam, słucham różnych analityków i rzeczywiście te ich prognozy wydają się bardzo optymistyczne.
Odjechane? <chuckles>
No odjechane tak, no bo wiesz, jeśli ktoś mówi w tak krótkim tempie o 4000, gdzie to już nie jest tak daleko, tak na dobrą sprawę, bo masz tu prawie 3250, to już nie jest tak daleko do 4000 dolarów za uncję trojańską, ale słyszałam i ponad 4 pod piątkę, więc uważam, że jest optymistycznie. Ja sama, wiesz, żeby nie dać się zwariować, chcę troszeczkę przyjrzeć się temu rynkowi. Teraz też patrzę, jak srebro się zachowuje, bo ono tak na dobrą sprawę cały czas jest w cieniu złota. I nie podążało na razie jakoś spektakularnie, też czekam troszeczkę.
Czyli poszło tak, że jak Bitcoin poszedł, to altcoiny poszły, czyli srebro. <chuckles>
No wiesz, to tak zawsze wszyscy porównywali, może nie tyle altcoiny, co bitcoina i ethereum, tak jak złoto i srebro. I powiem Ci, to w sumie możemy się trochę pośmiać, ale w tym cyklu, czy w tym rozdaniu kart, to tak jak ether, to i srebro za dużo nie pokazało. <laughs>
<laughs> No to niedobrze, niedobrze.
Więc coś w tym jest, jest jakaś wykładnia. No wszyscy są tak zawiedzeni, zresztą wiesz, bo to w ogóle jest z dwoma nogami, ale jak rozmawiam z ludźmi na tych konferencjach czy na wydarzeniach, na których jestem, to ten Ether to jest chyba, wiesz, największy zawód świata. To już nawet chyba nie te altcoiny, tylko ten Ether.
No bo Ethera każdy ma praktycznie, nie? To jest to, że jakby dotyka to największą liczbę osób i na InvestCuffsach, jak padło pytanie ze sceny, akurat Damian ze Świata Krypto zadał to pytanie o Ethera, no to praktycznie wszyscy podnieśli ręce, że go posiadają. Stąd właśnie, tak jak mówisz, jest ten zawód. A co do banków centralnych kupujących złoto, no to dzisiaj czytałem informację, że Chiny w lutym kupiły podobno 5 ton złota, przy czym była tam od razu puenta z Goldman Sachsa, który mówi, że Chiny kupiły 50 ton złota według ich statystyk, a ukrywają po prostu te prawdziwe ilości. No akurat.
Ale to od dawna jest ta spekulacja, że Chiny nie mówią nam całej prawdy i myślę, że nie tylko w aspekcie złota czy srebra fizycznego, ale pewnie również w posiadaniu bitcoina, jak i innych aktywów inwestycyjnych. Wiesz, oni mają taką metodykę działania trochę pod przykrywką, pod ukryciem, przyczajony tygrys. I myślę, że jest dużo w tym prawdy, że oni zdecydowanie mają większe pokłady niż my mamy w statystykach, co jest zabawne, bo jak spojrzysz na LBMA, czyli na bank, tam gdzie jest składowany również fizyczny metal złoty, czy chociażby na Fort Knox w USA, to ta druga strona globu wydaje mi się, że ma z kolei mniej niż deklaruje. Także wiesz, w przyrodzie musi być zachowana równowaga wschód, zachód. No myślę, że akurat nas niestety dotyka to, że mamy to, ta strona globu ma mniej niż deklaruje.
No, zobaczymy, czy dowiemy się o tych prawdziwych ilościach, czy wiesz, czy to nie będzie wyglądało tak, że tak był audyt, ile jest, wystarczająco, jest wszystko okej, nie? No zobaczymy.
Ja to właśnie z Tomkiem Gessnerem obstawiałam, że dla mnie najprawdopodobniejsza wersja tego wydarzenia jest taka, że mamy może troszeczkę mniej, ale jesteśmy blisko tego, co deklarowaliśmy i checked, wiesz, i jedziemy dalej. Bo to byłby strzał w kolano dla Stanów Zjednoczonych, gdyby pokazali, że po prostu tych rezerw w Forcie Knox nie ma.
Tak, no też ciekawy temat, po co właśnie tak wszyscy się w to złoto ubierają. Ja z Cezarym Ziarkowskim nagrałem osobny materiał, właśnie Cezary tam takie teorie budowania nowego pieniądza może, albo powrotu pieniądza do opartego o złoto poruszał, ale to może inny temat. A jeszcze miałem takie ostatnie pytanie w tym temacie o kwestię złota w mennicach, w sklepach, u dealerów, jak to wygląda? Czy jest tak samo jak wiesz przy covidzie, że nagle się wszyscy rzucili i tego kruszca nie ma?
Czy już ochłonęło to?
Wiesz co, to jest też naturalna sytuacja, Kamil, że jak są piki i coś się dzieje, zwłaszcza jak się coś dzieje, mówię o jakiejś takiej niepewności, bo jednak złoto zawsze od wieków było uważane za tą bezpieczną przystań i ci tacy tradycjonaliści, którzy nie mają zbytnio jeszcze zaprzyjaźnionych aktywów typu bitcoin, jednak tam lokowali kapitał i wtedy są zawsze przestoje. Teraz uważam, że zdecydowanie była lepsza sytuacja niż w COVID-zie, ale to też jest zasługa jakby tego, że ludzie się keszowali, więc obieg wtórny był dość mocny.
Okej.
Natomiast na te nowe walory z 2,25 bieżące trzeba było troszeczkę poczekać, te terminy były troszeczkę dłuższe, ale nie było jakichś takich spektakularnych problemów, jeśli ktoś chciał się zatowarować.
Takich spreadów potężnych nie było, tak?
Nie, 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 nie. To w ogóle ja mam wrażenie, że w ogóle jesteśmy bo to bardzo ciekawie to obserwować, bo w COVID-zie te spready były sakramenckie, po prostu fizyk nam się oderwał od złota papierowego i koniec, kropka.
O.
Natomiast wiesz, przez to, że też złoto idzie do góry, to myślę, że coraz mniej takich normalnych obywateli stać na złoto, albo kupują sobie mniejsze gramatury, ale rzeczywiście te spready bardzo mocno pospadały. Rzekłabym, że one są, wiesz, symboliczne. Złoto nie jest, czy srebro to nie są walory wysokomarżowe, więc tym bardziej to, wiesz, to pokazuje, jak wygląda rynek płynnościowy, nie? Na bazie złota i srebra.
Tak. Kupować monetę za 8 tysięcy, a za 13, no to jest różnica, nie?
A i tak nie jest źle, bo dolar jest słaby, bo trzeba pamiętać, że złoto, jak i każdy asset ma podwójną ekspozycję, czyli jeszcze wchodzi nam ta ekspozycja dolar-złotówka, polski złoty.
Tak.
No i jak wiesz, jak nam się złotówka osłabi, to wtedy możemy zobaczyć jeszcze bardziej spektakularne kwoty za uncję trojańską w PLN-ach.
No, zobaczymy. Czas pokaże. To przechodząc płynnie do tego cyfrowego złota, bitcoina, rynku krypto, jakieś twoje zdanie na temat tego, co się teraz dzieje? Czy krypto zyska na tej niepewności, na tych taryfach, na tej walce z Chinami, czy jednak będzie w cieniu jako to ryzykowne aktywo?
Wiesz co, nie wiem, czy całe krypto zyska, natomiast ciekawa rzecz była wtedy, kiedy obsunęły nam się rynki tradycyjne i w tym pierwszym momencie ten bitcoin wcale tak spektakularnie nie spadł w dół. I tu wiesz, pojawia się pytanie, czy tak wszyscy mają takie mocne ręce, że nie sprzedają, czy jednak powoli zaczynamy być świadkami tego, że kapitał w pewien sposób z rynków tradycyjnych, jeśli są spadki, ucieka i zostaje przekierowany chociaż w jakiejś części, chociażby do ETF-ów na bitcoina.
No tak.
To jest ciekawe, to co się wydarzyło, więc Nie wiem jak reszta krypto, bo jednak ten cykl jest jaki jest. Jest cykl, który ma duży problem płynnościowy, co było widać po altach, które miały, nawet one nawet nie miały jakichś spektakularnych wzrostów, one miały jakieś tam pompeczki i potem już z tych pompeczek zostawał popiół i gruz w dużej mierze.
Tak.
Natomiast myślę, że bitcoin zawsze będzie zyskiwał w takich dziwnych, niepewnych czasach, bo jednak ludzie, którzy mają kapitał, czy nawet ludzie, którzy są zaprzyjaźnieni z tymi bankowymi produktami typu ETF-y, no gdzieś ten kapitał będą chcieli kierować, a umówmy się, że taka czysta logika, patrząc pod kątem kapitalizacji, Kamil, no to jakbyś sobie porównał indeksy tradycyjne, a kapitalizację bitcoina, to prosta matematyka, gdzie masz szansę wykręcić w dłuższej perspektywie czasu więcej X-ów.
No. Zdecydowanie. Nie, to zdecydowanie. Ja słyszałem taką jedną ciekawą teorię, że podczas tych największych spadków te kilka, kilkanaście dni temu Bitcoin chociażby dlatego tak mocno nie dostał w porównaniu do jakichś zwykłych akcji czy indeksów, bo te hedge fundy, którym niestety ale świeciły się margin call, no to one musiały pozbywać się tego, czego mają najwięcej, a nie mają najwięcej jeszcze Bitcoina przynajmniej, stąd też, wiesz, nie musiały go w takiej ilości sprzedawać, bo go po prostu nie miały w bardzo, bardzo wielu przypadkach, ale to jest, wiesz, teoria jak każda inna, można sobie potem w lewą stronę wykresu patrzeć.
Ale to jest ciekawa teoria.
No, wiesz, ciężko powiedzieć, czy tak to wyglądało, pewnie jakbyśmy prześledzili czatem GPT czy jakąś inną sztuczną inteligencją wyniki potem kwartalne tych firm, czy one sprzedawały wtedy, czy nie, no to można by było do tego dojść, ale na koniec kwartału jeszcze trochę musimy poczekać. No, ale tak jak mówisz, no, rynek krypto na razie stoi, chyba trochę przygląda się, ten Bitcoin próbuje coś odzyskać, swoją siłę, ale zobaczymy, tak jak wspomniałeś, władza jednego pana i to, co on powie teraz, też jest tym najważniejszym aspektem. Niestety, niestety.
To, co ty powiesz na CryptoSphere, mam nadzieję, to, co wyrazisz, jak rodzina zarabia miliony.
Tak. No tak, no możemy przejść właśnie na CryptoSphere, to jak już wywołałeś, to ja właśnie powiem jednym zdaniem tylko o tym, co ja chcę powiedzieć. Może nie aż tak bardzo o krypto, chociaż też ten wątek w dużej mierze będzie połączony, ale właśnie jak syn z ojcem, mówię tutaj Eric Trump, Donald Trump, zarobili krocie, krocie, oni, ich rodzina, przyjaciele, koledzy, zarobili naprawdę mnóstwo, mnóstwo pieniędzy przez ostatnie miesiące na manipulacjach. No ja to nazywam po prostu manipulacjami, bo to nic innego nie ma według mnie, tak, wiesz, mówienie, że wypuścimy jutro token, wy możecie sobie kupić ten token i później go sprzedać, to jest jakiś sposób manipulacji. Kolejny temat to jak opcje put, jak opcje na wzrosty wskoczyły bardzo mocno w chwilę przed tym, jak Trump powiedział, że taryfy wycofuje z całego świata, tak, na 90 dni. No przecież to jest po prostu manipulacja. Śmialiśmy się z Nancy Pelosi, że ona manipuluje rynkami, tak, <laughs> a teraz to, co się dzieje, to jest po prostu ogień.
Ach, no ale cóż, no o tym więcej.
Ale zobacz, że to jest zabawne, ale od jakiegoś czasu to powtarzam, bo się sama z tego śmieję, że często gęsto jak się przed wyborami mówiło, że Trump będzie bardzo dobry dla rynku krypto, że to jest, wiesz, wreszcie człowiek po właściwej stronie barykady i okazało się, czy okazuje się przynajmniej na dzień dzisiejszy, że to trochę oczywiście krypto rykoszetem obrywa, ale taki trochę koń trojański, nie? Trump, Melania, to wyssało sakramencko płynność z innych altów i w ogóle z rynku. I to jest tylko jeden z przykładów, ale ta taka niepewność, którą się pozostawia na tak zmienne rynki, jakimi jest krypto, nie sposób, żeby po prostu nie dotknęło nas to, nie?
No, zdecydowanie. Ja będę go bronił jeszcze trochę podczas tej prezentacji pod kilkoma aspektami, ale to już za kilkanaście dni, kiedy właśnie CryptoSphere się odbędzie, więc Jola, w skrócie powiedz, jak przygotowania idą? Czy wszystko już dopięte na ostatni guzik, czy jeszcze tam trochę brakuje?
Generalnie to jeszcze gdzieś nam na stronie brakuje kilku zdjęć prelegentów, ale to wiesz, jak to zawsze jest, temat zdjęcie to chwileczkę trwa, natomiast agenda już jest praktycznie spięta, czekają nas 3 debaty, jedną zresztą cieszę się, że ty poprowadzisz, taką, która uważam jest zawsze mega istotną, czyli taką geopolityczną, makroekonomiczną, pokazującą większe zdarzenia, które mają impact i wpływają na rynki, bo jednak, wiesz, ja jestem ze szkoły fundamentalnej i uważam, że tego typu rzeczy mają 100 razy większy wpływ na to, czego my doświadczamy na wykresach, niż analiza techniczna, z całym szacunkiem.
Tak. Ja się szkolę u Cezarego, wiesz? <laughs> W tej analizie, także dobry nauczyciel.
Więc pod tym kątem cieszę się, że to będzie. Druga debata będzie dotyczyła neobankingów i płatności na blockchain jako alternatywy czy zamiatacza systemu tradycyjnego, to się okaże. I tu też będzie, tą debatę poprowadzi Michał Lewicz, będą, uważam, ciekawi goście, bo będą stricte ludzie związani z płatnościami na blockchain, z różnymi apkami czy programami tego dotyczącymi, ale również w tej debacie weźmie udział Stefan Kromolicki, który pracował również przy MiCA i też jak z nim rozmawiałam, to będzie miał swoją, oprócz debaty będzie miał swoją prelekcję, która powie nam, czy Europa będzie potrzebowała MiCA 2.0, bo mówi, że są cały czas spotkania z politykami, z firmami i okazuje się, że na kanwie tego, co się dzieje, no może będzie trzeba wprowadzić kolejne zmiany, więc myślę, że dla kantorowców i dla innych firm to może być ciekawa osoba po prostu dla networkingu również, żeby podejść i ze Stefanem porozmawiać.
Okej.
No i trzecia,
Z chęcią, jak mogę ci przerwać, z chęcią posłucham tego, no bo wiesz, firmy, giełdy, kantory jeszcze nie zdążyły MiCI 1.0 wprowadzić tak naprawdę, o licencję jeszcze nie wszyscy się ubiegają albo nie utrzymali jej, a tu już mowa o jakiejś MiCE 2.0, no bardzo ciekawe.
wiesz, albo o zmianach, które będą ingerowały w jedynkę, więc to uważam jest w ogóle ciekawe, żeby tego dotknąć i posłuchać. No i trzecia debata poprowadzona przez Majka będzie dotyczyła tego, który trend z nami zostanie, czy AI, czy memecoiny.
Zobaczymy, jak Mike to ubierze w pytania i w całą formułę. A oprócz tego cały szereg różnych, rozmaitych prelekcji i takich stricte krypto, i takich, które dotykają inwestycji, tak jak Tomek Narkun, który będzie mówił o cyklach gruntowych i o tym, że te wszystkie pieniądze świata, które są zarabiane na spekulacji i w tych innych aspektach inwestycyjnych, na końcu i tak mają ogromny wpływ i uderzenie na ceny gruntów. Także to też, myślę, będzie bardzo
Czyli nie ma jakiegoś tematu przewodniego teraz, jakiejś konkretnej narracji.
Nie, wiesz co, ja myślę, że też rynek jest w takim momencie, że raczej potrzebujemy takiego spojrzenia holistycznego i wieloaspektowego, bo też będzie na przykład prelekcja na temat biohackingu. Wiesz, ja jak patrzę na społeczność, na community, zresztą nie tylko, też na influencerów, na twórców rozmaitych, wszyscy są tym sentymentem, mówiąc bardzo delikatnie, zmęczeni i znudzeni. Wiesz, to też wpływa na samopoczucie.
Bardzo delikatnie.
Zobacz, jakbyś przejrzał różne grupy telegramowe, które jeszcze kilka miesięcy temu, w styczniu, w lutym, kiedy było hopium, że ten pierwszy kwartał będzie wzrostowy i z fajerwerkami, były bardzo aktywne, a teraz te grupy są wręcz na stand-by'u, to dalej jest dyplomacja, ale dużo z tych grup wymarło.
Nie ma tych grup, umarły po prostu. No. Grupy na Facebooku, na Telegramie.
Ludzie się albo tak, albo ludzie się wycofali, albo wrócili do takiego normalnego świata Web 2, gdzie mają swoje życia, pracę, inne rzeczy, więc uważam, że akurat dobrze pod tym kątem zrobić to w aspekcie takim holistycznym, gdzie każdy będzie mógł pewnych rzeczy dotknąć i też porozmawiać na różne tematy.
No, psychika wielu nie wytrzymała, niestety. Tak jak mówisz, to ważny naprawdę jest temat, żeby od czasu do czasu go poruszyć. Wiesz, ja poruszyłem te grupy facebookowe, bo ostatnio ich trochę więcej dotykałem przy okazji tego, że wrzucałem gdzieś informacje o tej naszej aplikacji, o podatkach na te grupy facebookowe i prześledziłem tych grup z 50. Te grupy mają po kilka, kilkanaście tysięcy użytkowników, natomiast połowa ponad z tych grup jest to teraz jakaś reklama skamów, reklama jakichś STS-ów, Betcliców, wiesz, wszystkich tych firm gamblingowych, a mało która grupa jest aktywna pod względem krypto faktycznie, nie?
No tak.
I tam ludzie pisali o tematach takich, że są na przykład 4000 złotych na stracie i co on ma teraz robić. Ja się nie śmieję, że ktoś jest 4000 złotych na stracie, bo to jest pieniądz jak pieniądz. Natomiast 4000 złotych, no jesteśmy w stanie, nie wiem, w miesiąc zwykłej pracy odrobić, tak? Ale już tutaj przechodzi do jakichś problemów psychologicznych u takiego człowieka, nie? Że on jest załamany, że on stracił takie pieniądze i co on ma dalej zrobić, więc myślę, że warto przyjść i posłuchać czegoś takiego.
Kurczę, Kamil, bo to jest też kwestia, skąd te 4000 się wzięły, bo my możemy to traktować jako małą lub dużą kwotę, średnią, obojętnie. Jeśli masz to i jest to gdzieś efekt uboczny twojej pracy, te pieniądze i tak tracą na wartości. Mówiąc kolokwialnie, przewalisz je w krypto czy w czymś innym, to to cię tak nie boli. Ale niestety problem, myślę, polega na tym, że dużo ludzi jednak gra albo za te, które nie powinien, pieniądze, czyli za to, z czego żyje, no ale już nie daj Bóg na kredyt, nie?
Tak.
I to myślę, że to źródło pochodzenia tych 4000, te 4000 są oczywiście umowne, bo to może być bańka, 100 tysięcy, 10 tysięcy, 100 złotych.
Bardziej mi chodzi o to, że wiesz, no, dłużej będziesz odrabiała bańkę, czy 53 bańki, kto wie, ten wie, <laughs> niż 4000.
Niewyobrażalna, tak, kwota.
Niż 4000, tak? 4000 no nie zabije człowieka.
Zdecydowanie.
No to ja to pod tym względem uważam, że no przy tej minimalnej nawet krajowej, którą mamy w naszej Polsce, jesteście w stanie te pieniądze odrobić. Po prostu pójść do pracy na drugi etat, jeżeli ktoś potrzebuje teraz już, ale to i tak ciąży. Ja rozumiem, bo sam jak zaczynałem inwestować w krypto, to inwestowałem 5000 złotych, to była moja pierwsza inwestycja w krypto i też to były jakieś dla mnie pieniądze wtedy dość spore, nie stać mi było na większą inwestycję, więc jakbym wtedy z tych 5 miał 1000, <laughs> jakby mi tylko został, no to też bym pewnie nie był zbyt zadowolony, tak? I szukał informacji gdzieś na takich grupach.
Ale to też zobacz, pokazuje cały czas skalę, w pewien sposób wydaje mi się tego braku dywersyfikacji, no bo możemy mówić, że alty drama, ale nie sposób powiedzieć, że ten bitcoin jednak dał zarobić. Rozumiem, że dałby mniej zarobić przy kwocie 4000 złotych wsadzonych gdzieś tam,
Ale byś miała zarobione kilka tysięcy.
przy większym kapitale, ale masz do przodu, a nie w plecy. I myślę, że to jest też ogromny problem, że no my jednak pragniemy wszyscy life-changing money, tak? To się ładnie nazywa, a nie tego, żeby mieć zarobione 1000 złotych, bo ten 1000 czy dwa dodatkowe, no to tak jak mówisz, to też życia nie zmieni w drugą stronę.
Tak. No.
Więc ja to trochę rozumiem, dlatego też staramy się, żeby CryptoSphere raz było <laughs> rodzinne, też trochę grillowe, bo to przed majówką, trochę rozrywkowe, ba jeden z partnerów zaproponował, że będzie dawał vouchery dla pierwszych chyba 100 osób 100 złotych, a dla części z pozostałych uczestników 50 złotych, więc na dobrą sprawę, jak ktoś brał bilet przed sprzedaży za 54 złote, no to już jest do przodu, a ludzie, którzy przyjdą z konkursów, z giveawayów, w ogóle są na czysto, więc ja się śmieję, że będziemy to zaraz promować zarób na CryptoSphere, bo wiesz, no też trzeba do tego podejść trochę z uśmiechem, trochę z dystansem, mając świadomość,
Czyli za darmo konferencja. Jak ci Ethereum nie dało, to CryptoSphere ci da. <laughs>
o widzisz, to doskonałe hasło reklamowe, no ja uważam, że po prostu jest jak jest, rynek jest jaki jest i tylko ludzie, którzy znowu zrobią krok do przodu i przejdą przez ten etap, wyciągną wnioski, zobaczą, że rynek po prostu się zmienia, że już nie ma takich hoss, jak były kiedyś i że kupując gema, jak masz szczęście, to trafisz, ale jak źle obstawisz albo kupisz go w złym momencie, to może jednak lepiej, tak, to może jednak lepiej, wiesz, wkładać sobie raz na jakiś czas jakieś małe kwoty w bitcoina, no i umówmy się, nie będzie spektakularnie, ale będzie jakieś zabezpieczenie, które prędzej czy później odrobi z nawiązką.
To jest minus 99%.
No i tyle.
Być może właśnie, że to podejście do rynku trzeba teraz zmienić. Julia, jeszcze mam pytanie o side eventy. Jak to wygląda podczas tego wydarzenia?
Są trzy. Jeden jest dzień przed, to jest Czas Inwestora ekipy Mariusza.
Będę.
Tak, więc też zapraszam, bo warto. Chłopaki w takiej bardzo luźnej atmosferze robią sobie ten site, tam zawsze jest chyba też Tankuj z Mike'iem w międzyczasie, czy Mike też na pewno jest, więc jeśli chcecie tak totalnie na luzie usiąść przed konferencją, to zapraszam. A w dzień konferencji
I tam nie będzie tylko krypto. No Mariusz tam, wiem, że ostatnio u Majka na live mówił.
tam też jest interdyscyplinarnie, tam jest też interdyscyplinarnie.
Tak, AI coś będzie, sztuka, samochody, także różne tematy będą poruszone.
Więc szerzej, to też jest fajne, bo to też nie sprawia, że się wszyscy gotują w tym samym sosie. I dzień później jest CryptoSphere i podczas CryptoSphere są dwa side eventy. Cashify Was już przyzwyczaił, że robi side event w ramach CryptoSphere. Tam zawsze trochę takich treści już dla bardziej zaawansowanych, rynkowych, nie tylko dla świeżaków, tak jak na głównej scenie. I drugi side event w pierwszej sali będzie strefa takiego relaksu, ale w wydzielonej przestrzeni, nie tak jak ostatnio na głównej sali projektu Eden. Tam również będą jakieś prelekcje, wystąpienia, oprócz tego dużo takich relaksacyjnych rzeczy, więc też zupełnie inaczej i też trochę w tą holistykę, o której wcześniej rozmawialiśmy, żeby ci ludzie mogli się też zrelaksować w tym wszystkim. I ja myślę, że te side eventy są również fajne pod tym kątem, że dostajecie trzy sale z różnymi treściami. Oprócz głównej sceny macie dwie sale, więc zawsze możecie wybrać dla siebie to, co jest dobre i korzystajcie po prostu z networkingu, bo tak jak chyba u Andrzeja z Dziennej Dawki Dyskomfortu mówiłam, potraktujcie to, że jeśli coś wam nie poszło, możecie spotkać drugą osobę, której poszło lepiej albo też nie poszło, znaleźć jakieś wspólne rozwiązanie, cokolwiek, bo najgorsze myślę, że w takiej sytuacji zamknąć się po prostu sam ze sobą i obrazić na cały świat, to nie doprowadzi was donikąd. No, po prostu trzeba zrobić kolejny krok naprzód i tyle, jak w życiu.
No zdecydowanie. Nie zamykać się w piwnicy czy w swoim pokoju po prostu, tylko przyjść, porozmawiać z ludźmi, to jakieś słowo otuchy może i dostać i zarobić na krypto, <laughs> tak jak przed chwilą powiedziałaś.
Lemoniadę wypić od głównego sponsora, od partnera, bo Zonda Krypto też tym razem postanowiła was dobrze napoić i też po prostu potraktować to jako before przed majówką, dobrze się pobawić, dobrze spędzić czas, trochę energii też takiej dobrej dostać od innych ludzi.
Tak. Okej. To Jola, zdanie na koniec, bo w sumie pół godziny już tutaj nagrywamy, nie powiedziałaś kiedy, gdzie i o której.
26 kwietnia, Wrocław, Terminal Event Center, czyli tam, gdzie dwie ostatnie edycje. Ja czekam, zapraszam i właściwie wszystko w tym temacie.
Od której?
Od której? Pewnie tak jak zawsze rejestracja od 9, a start pewnie od 10. No naprawdę wyszło mi chyba 11 godzin agendy, także będzie mocno, ale ja się z tego powodu cieszę, bo
<laughs>
Wiesz, im więcej ciekawych twarzy, im więcej różnych punktów widzenia, tym dla tych ludzi, którzy przyjdą czegoś posłuchać, któregokolwiek z paneli albo którejkolwiek z prelekcji, zawsze ktoś wyciągnie coś dla siebie. Po prostu.
Świetnie. Także cryptosphere.pl, tam znajdziecie jeszcze bilety, agendę, prelegentów, informacje o side eventach, wszystko tam jest podane. Jola to jak zwykle świetnie przygotowała z Dominikiem, także no cóż, dziękuję Ci serdecznie za dzisiejszą rozmowę i widzimy się już za kilkanaście dni we Wrocławiu.
Dzięki, Kamilu, za zaproszenie i do zobaczenia. Czekamy tam na Was.
Na razie, cześć.